Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się powiedzieć tak, kiedy wiedziałeś, że powinieneś powiedzieć nie? Może w tamtej chwili poczułeś chwilową ulgę, ale gdzieś głęboko wewnątrz wiedziałeś, że coś jest nie tak. Może to się wydawać sprzeczne z intuicją, ale mówienie nie może być najpotężniejszym aktem, jaki możesz praktykować. To niewygodna prawda, którą niewielu akceptuje. Odmawiając, nie tylko chronisz swoją energię, ale także dajesz innym szansę na rozwój. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że w każdym nie kryje się ukryty sekret, którego jeszcze nie odkryłeś? Sekret, który może radykalnie odmienić twoje życie i uwolnić cię od niewidzialnych więzów, które trzymają cię w pragnieniu zadowolenia innych. Dlaczego zawsze czujemy się winni, mówiąc nie? Jaki jest prawdziwy wpływ tego na nasze życie? Może lęk przed odrzuceniem, niechęć do zranienia kogoś, a może obawa przed wyjściem na egoistę uniemożliwia ci osiągnięcie wolności, której nawet nie podejrzewasz, że jest możliwa. Ale prawda jest taka, że mówiąc nie, możesz otworzyć drzwi do czegoś znacznie większego. Wyobraź sobie drogę, na której każdy twój wybór zbliża cię do twojej prawdziwej istoty, zamiast obciążać oczekiwaniami innych. Jesteś gotów odkryć tę ukrytą moc. To, co nadchodzi, może cię zszokować. Istnieje cienka granica między współczuciem a poświęceniem i wielu wpada w pułapkę przekonania, że bycie hojnym oznacza nigdy nie odmawiać. Jednak to przekonanie może być tym, co powstrzymuje cię przed pełnym życiem. Zostań ze mną, a wspólnie odkryjemy prawdziwe znaczenie nie i jak może ono być kluczem do odblokowania twojej wewnętrznej mocy. Na odległej górze, gdzie cisza zdawała się zatrzymywać sam powietrze, Tenzin prowadził swoje skromne życie. Mnich, znany ze swojej mądrości, odnajdywał spokój w prostocie swoich dni, aż los połączył go z tajemniczym drzewem życzeń. Jak uczy filozofia, korzeniem cierpienia jest przywiązanie. Tenzin nie miał osobistych pragnień, żył wolny od ziemskich namiętności, ale teraz nosił odpowiedzialność spełniania życzeń innych. Drzewo dawało mu moc spełniania próśb mieszkańców, z wyjątkiem jego własnych. Z biegiem czasu mnich zdał sobie sprawę, że spełniając życzenia innych, oddala się od swojego wewnętrznego spokoju. Tenzin przemierzał strome szlaki górskie, medytując nad swoim zadaniem. Pomagał mieszkańcom z otwartym sercem, ale wracając do lasu, czuł rosnący niepokój. Jak uczą mędrcy, podobnie jak solidna skała nie jest poruszana przez wiatr, mędrzec nie jest wstrząśnięty krytyką ani pochwałą.
A jednak, mimo że był niezłomny, mnich odczuwał cichą niepokój. Drzewo, choć symbol mocy i dobroci, wydawało się być również nieustanną próbą jego wyrzeczenia. Każde spełnione życzenie oddalało go od jego prawdziwej istoty, ale kontynuował, wierząc, że ścieżka równowagi to służba innym. Liście drzewa delikatnie falowały, gdy Tenzin się zbliżał, jakby witały jego obecność. Dotykając ich, składał prośby o uzdrowienie, dobrobyt i pokój dla mieszkańców. Ale pytanie, które odbijało się echem w jego umyśle jak wiatr w górach, brzmiało, jak długo mógł dźwigać ciężar innych, nie tracąc siebie samego. Mnich wiedział, że droga środka, równowaga, jest kluczem do jego podróży, ale wyzwanie powiedzenia nie stawało się coraz cięższe z każdym dniem. Tenzin stał się żywą nadzieją mieszkańców wioski. Za każdym razem, gdy ktoś do niego przychodził, przyjmował ich spokojnym uśmiechem i niezłomną gotowością. Wiedział, że drzewo życzeń miało moc przemiany życia każdego, a dzięki niemu przynosił zdrowie chorym, ulgę udręczonym duszom i dobrobyt wiosce. Jednak, jak mówi nauka, ten, kto dźwiga ciężar wielu, musi mieć silne ramiona, ale nawet najsilniejsze ramiona mogą ulec. Mnich, w swej hojności, nie pozwalał sobie na odpoczynek. Z każdym dniem Tenzin coraz bardziej pogrążał się w roli zbawiciela wioski. Mieszkańcy przybywali z bliska i daleka, oczekując, że ich życie zostanie przemienione przez jego modlitwy i magię drzewa. Mnich, mimo wyczerpania, wierzył, że jego celem jest służenie, że jego misją jest spełnianie każdej prośby, niezależnie od poświęcenia. Widząc trudności innych, nie mógł powiedzieć nie. Za każdym razem, gdy mieszkaniec uśmiechał się z wdzięcznością, Tenzin czuł, że jest na właściwej drodze. Ale wewnętrzna pustka zaczęła rosnąć jak cień. Pod koniec każdego dnia, gdy księżyc oświetlał liście drzewa, Tenzin rozmyślał. Słowa mędrców odbijały się echem w jego umyśle. Prawdziwe oderwanie to nie tylko zaprzestanie pragnienia, ale także wiedza, kiedy odpuścić. Wiedział, że coś w nim było poza równowagą, ale nie mógł zignorować wołania ludzi. Las był cichym świadkiem jego zmęczenia, a drzewo nadal spełniało życzenia, ale gdzieś głęboko Tenzin czuł, że cena jego hojności dopiero zaczyna być pobierana. Z biegiem czasu wioska rozkwitła. Zbiory były obfite, rodziny żyły w harmonii, a pokój zdawał się panować w każdym zakątku. Dzięki drzewu życzeń i niestrudzonej hojności Tenzina mieszkańcy nie musieli już walczyć z trudnościami życia. Jak mówi stare przysłowie, kiedy wszystko jest dane, wartość rzeczy się traci.
Stopniowo wioska przestała szukać własnych rozwiązań, ślepo polegając na mnichu, aby rozwiązać nawet najmniejsze problemy. Dobrobyt, który początkowo wydawał się błogosławieństwem, zaczął niszczyć istotę pracy i walki. Mieszkańcy, przyzwyczajeni do ciągłej pomocy, przestali szukać własnego rozwoju. Nie było już potrzeby wysiłku ani poświęcenia, bo Tenzin był tam, aby spełniać ich życzenia. Wygoda, którą przyniosła magia drzewa, stworzyła poczucie zależności. Nie zdawali sobie sprawy, ale brak wyzwań ich osłabiał, a lekcje, które wcześniej czerpali z błędów i wytrwałości, znikały jak mgła o świcie. Wioska, choć zewnętrznie prosperująca, zaczynała duchowo usychać, jak roślina, która więdnie bez słońca. Tenzin obserwował tę cichą zmianę z ciężarem na sercu. Wiedział w swoim sercu, że ciągła i nieprzerwana pomoc osłabiała wewnętrzną siłę mieszkańców. Stojąca woda jest lustrem duszy, która nie szuka, mówi stare nauczanie, a Tenzin wiedział, że tworzy nurt stagnacji. Dobrobyt, który wcześniej był powodem radości, teraz wydawał się niekończącym się cyklem próśb i realizacji. Coś w nim krzyczało o zmianę, ale nadal nie wiedział, jak przerwać ten cykl, nie zdradzając swojej roli obrońcy i przewodnika. Z biegiem dni ciężar odpowiedzialności zaczął się manifestować w sposób niewidoczny, ale miażdżący. Tenzin, który wcześniej wydawał się niewyczerpany, teraz czuł się wyczerpany. Jego kroki, niegdyś pewne i zdecydowane, stały się powolne i ciężkie. Wielu nie zdawało sobie sprawy, że nosząc bóle i pragnienia wszystkich, mnich wyczerpywał własne siły. Stare przysłowie mówi: nie możesz nalewać z pustego kielicha. A jednak Tenzin nadal nie mógł powiedzieć nie mieszkańcom, którzy na nim polegali. Jego zdrowie fizyczne i psychiczne zaczęło się pogarszać. Mimo to, za każdym razem, gdy ktoś przychodził z prośbą, nie potrafił odmówić. Poczucie winy go pochłaniało. Wierzył, że odmawiając pomocy, zawiedzie swoje powołanie, pozostawiając tych, którzy na nim polegali, na pastwę cierpienia. Mnich znajdował się w więzieniu zbudowanym przez własną hojność, a z każdą spełnioną prośbą oddalał się coraz bardziej od własnej równowagi. Drzewo, zawsze ciche, wydawało się świadkiem jego ofiary, jego liście kołysały się, jakby oddawały echo zmęczenia Tenzina. Wiedział, że coś musi się zmienić, ale myśl o odmowie pomocy przynosiła poczucie winy równie ciężkie jak samo zmęczenie, które odczuwał. Jak mówi stare nauczanie, współczucie bez granic staje się trucizną dla duszy.
A Tenzin był powoli zatruty. Każdy nowy dzień przynosił nowe żądanie, a każde z nich oddalało go coraz bardziej od własnego uzdrowienia. Niewidzialny ciężar, który niósł, stawał się nie do zniesienia i coś w jego wnętrzu przeczuwało, że ten cykl nie może trwać bez katastrofalnych konsekwencji. Pewnego dnia młoda kobieta z wioski przyszła do Tenzina z prośbą, która zachwiała jego przekonaniami. Jej brat zmarł tragicznie, a ona, z oczami pełnymi bólu, błagała mnicha, by przywrócił go do życia. Ta prośba, inna niż wszystkie, wydawała się przekraczać granice tego, co było możliwe. Jak mówi stare nauczanie, nie wszystkie życzenia mogą być spełnione, ponieważ niektóre z nich kwestionują naturalny porządek rzeczy. Tenzin, znając ograniczenia drzewa życzeń, wiedział, że ta prośba była poza jego mocą. A jednak poczucie winy z powodu odmowy zaczęło go dręczyć. Przez chwilę milczał, czując ciężar tej prośby. Śmierć była czymś, czego nawet drzewo, ze wszystkimi swoimi mocami, nie mogło odwrócić. Ale desperackie spojrzenie młodej kobiety sprawiło, że zaczął kwestionować własne granice. Widziała w Tenzinie nadzieję, ostatnią szansę na naprawienie nieodwracalnej tragedii. Próbował delikatnie wyjaśnić, że nie wszystkie prośby mogą zostać spełnione, ale jego słowa wydawały się puste wobec cierpienia kobiety. Cień wątpliwości zagościł w jego sercu. Tenzin, który zawsze znajdował odpowiedzi, teraz znajdował się w dylemacie między współczuciem a niemożliwością. Presja była nie do zniesienia. Mimo że wiedział, że ta prośba przekracza możliwości drzewa, nie mógł pozbyć się poczucia winy. Uczucie bezsilności, poczucie, że zawodzi tych, którzy na nim polegali, zaczęło ciążyć jeszcze bardziej na jego barkach. Jak mówi nauka, czasami największe współczucie to zaakceptowanie rzeczywistości takiej, jaka jest. Ale Tenzin w głębi duszy wciąż walczył, by powiedzieć nie. Wiedział, że ta odmowa będzie punktem zwrotnym zarówno dla niego, jak i dla wioski. Niemożliwa prośba oznaczała początek nieuchronnej zmiany, z którą jeszcze nie wiedział, jak sobie poradzić. Po prośbie młodej kobiety Tenzin poczuł, że coś w jego wnętrzu pękło. Mimo że wiedział, iż nie można przywrócić kogoś do życia, poczucie winy, że nie mógł spełnić życzenia, dręczyło jego duszę. W chwili słabości zbliżył się do drzewa życzeń i z ciężkim sercem spróbował, choć bez nadziei, uczynić to, co niemożliwe. Jednak zamiast spełnić prośbę, drzewo zaczęło więdnąć. Jego liście, kiedyś pełne życia, straciły blask, a jego moc wydawała się znikać. To tak, jakby samo drzewo odrzucało żądanie, ujawniając ukrytą prawdę stojącą za jego mocą. W tym momencie duch drzewa objawił się przed Tenzinem.
Głębokim, starożytnym głosem duch ujawnił sekret, którego mnich jeszcze nie zrozumiał. Drzewo więdnie, gdy proszone są o rzeczy niemożliwe. Istnieje granica dla wszystkiego i tę granicę trzeba szanować. Słowa ducha przeniknęły głęboko do serca Tenzina. Teraz rozumiał, że próbując przekroczyć granice możliwości, wyzwał samą naturalną kolejność rzeczy. Drzewo, które wydawało się nieskończone w swoich darach, również miało punkt łamania. A Tenzin, ignorując te granice, był na skraju zniszczenia równowagi, która utrzymywała wioskę. Dylemat był jasny. Nie mógł nadal spełniać życzeń, które kwestionowały prawa natury. Drzewo, więdnące przed jego oczami, było symbolem naruszenia równowagi zarówno w naturze, jak i w nim samym. Duch dał mu wybór: zaakceptować skończoność mocy drzewa i nauczyć się mówić nie lub zobaczyć, jak ono znika na zawsze, zabierając ze sobą dobrobyt wioski. Mnich znalazł się w głębokim dylemacie, gdzie jego przyszłe działania miały zadecydować o losie nie tylko drzewa, ale także wszystkich wokół niego. Z usychającym drzewem i mieszkańcami wioski w desperacji, Tenzin w końcu zrozumiał głębię swojej podróży. Nigdy nie mówiąc nie, nie tylko wyczerpał się fizycznie i duchowo, ale także uniemożliwił mieszkańcom wioski stawianie czoła własnym trudnościom i rozwijanie własnej siły. Jak mówi stare nauczanie, usuwając wszystkie przeszkody z czyjejś drogi, usuwasz także ich szanse na rozwój. Zdał sobie sprawę, że próbując być zbawcą wszystkich, stał się barierą dla wzrostu każdego z nich. Siedząc obok niemal martwego drzewa, Tenzin rozmyślał nad wpływem swoich działań. Stał się centrum zależności wioski i, nigdy nie nakładając granic, pozbawił mieszkańców możliwości uczenia się na własnych błędach i wyzwaniach. Jak drzewo, które bez przerwy dawało owoce, on sam był na skraju całkowitego wyczerpania. Była to gorzka, ale konieczna lekcja. Nawet najmądrzejsi muszą znać granice swojej własnej hojności. Widząc drzewo usychające, zrozumiał, że prawdziwa mądrość polega na pozwoleniu innym, by walczyli o swoje własne rozwiązania. Z ciężkim, ale teraz bardziej przejrzystym sercem, Tenzin podjął decyzję, by nie używać drzewa do spełniania wszystkich próśb, które do niego trafiały. Wiedział, że będzie to trudne do zrozumienia dla mieszkańców, ale jego misja teraz była inna. Nie miał już być tym, który rozwiązuje wszystkie problemy, ale tym, który prowadzi, uczy i wie, kiedy odmówić. Robiąc to, Tenzin nie tylko ratował drzewo, przywracał równowagę w sobie i w wiosce. Decyzja, by powiedzieć nie, miała być pierwszym krokiem do przekształcenia przyszłości wszystkich. Przed niemal martwym drzewem duch drzewa ponownie się objawił, tym razem z pełnym współczucia spojrzeniem na Tenzina. Głos rozbrzmiewał delikatnie, ale stanowczo, niosąc mądrość, której mnich tak bardzo potrzebował. Prawdziwa mądrość polega na tym, by wiedzieć, kiedy powiedzieć nie. Chronienie innych przed ich własnymi trudnościami może wydawać się aktem dobroci, ale pozbawia ich szansy na wzrost, na naukę i umocnienie się przez przeciwności. Słowa te głęboko rezonowały w Tenzinie, jak echo powtarzające się w jego umyśle. W końcu zrozumiał, że mówienie nie było w istocie aktem współczucia. Duch kontynuował, jakby przemawiał prosto do serca mnicha. Tak jak drzewo rośnie silne, stawiając czoła wiatrom i burzom, tak i ludzka dusza. Ten, kto nigdy nie stawia czoła przeszkodom, nigdy nie rozwija swoich korzeni. Tenzin, który przez tak długi czas wierzył, że jego celem było pomaganie wszystkim, teraz rozumiał, że prawdziwa równowaga polega na pozwoleniu każdemu, by stawiał czoła własnym wyzwaniom. Jego misja nie polegała na rozwiązaniu wszystkiego, ale na przewodzeniu z mądrością, dając miejsce, by inni także mogli odnaleźć swoją drogę. Z tymi słowami Tenzin poczuł, jak ciężar schodzi z jego ramion. Tak długo nosił w sobie przekonanie, że mówienie nie to akt egoizmu, ale teraz widział, że odmowa, kiedy jest przemyślana, może być jedną z największych form miłości. Mnich, który wcześniej był uwięziony we własnej hojności, teraz widział jasność w równowadze. Duch drzewa wskazał drogę. Nie chodzi tylko o akt pomagania, ale o wiedzę, kiedy przestać, aby inni mogli kwitnąć na własną rękę. Bez stałej pomocy Tenzina i drzewa życzeń, mieszkańcy wioski zostali zmuszeni do spojrzenia w głąb siebie i odkrycia na nowo swoich własnych sił. Na początku pojawił się strach i zamieszanie, ponieważ przyzwyczaili się do polegania na magicznych darach w rozwiązywaniu swoich problemów. Ale jak mówi starożytna mądrość, tylko gdy jezioro jest spokojne, możemy zobaczyć nasze prawdziwe odbicie. Stawiając czoła własnym trudnościom, mieszkańcy zaczęli się jednoczyć, dzieląc swoje umiejętności i wiedzę, aby pokonać wyzwania. To, co wcześniej było zależnością, teraz przekształcało się we współpracę. Tenzin obserwował z daleka z lżejszym sercem. Odstąpił od roli jedynego dostawcy i stał się cichym przewodnikiem, interweniując tylko wtedy, gdy było to konieczne. Jak mówiły nauki, prawdziwy mistrz nie daje odpowiedzi, ale uczy zadawać właściwe pytania. I to właśnie robił. Stopniowo mieszkańcy odkrywali, że siła, której tak szukali na zewnątrz, zawsze była w nich. Zaczęli doceniać proces przezwyciężania trudności, rozumiejąc, że rozwój pochodzi z trudności, z którymi się mierzy i przezwycięża. Z czasem wioska odrodziła się.
Ludzie, teraz bardziej świadomi swoich zdolności, byli silniejsi, mądrzejsi i bardziej zjednoczeni. Tenzin wiedział, że była to przemiana, której potrzebowali i odmawiając im nieprzerwanej pomocy, pozwolił wszystkim, w tym sobie, na wzrost. Drzewo, które odzwierciedlało równowagę wioski, zaczęło ponownie kwitnąć, ale teraz jego moc była szanowana i używana z mądrością. Wioska, która kiedyś wydawała się zagubiona w zależności, teraz kwitła z siłą samowystarczalności i wzajemnego wsparcia. Tenzin, teraz mądrzejszy, nauczył wioskę jednej z najważniejszych lekcji, jakich kiedykolwiek się nauczył. Równowaga między pomaganiem a umiejętnością powiedzenia nie jest kluczowa dla wzrostu, zarówno osobistego, jak i zbiorowego. Pokazał, że prawdziwy akt współczucia nie polega na zawsze uleganiu, ale na pozwoleniu każdemu, by stawiał czoła własnym bitwom i odkrywał swoją wewnętrzną siłę. Jak mówi stare nauczanie, ten, kto zna swoje granice i ustala je mądrze, jest silniejszy niż ten, kto próbuje nieść świat na swoich barkach. I tak Tenzin żył tą prawdą. Drzewo życzeń, które kiedyś reprezentowało rozwiązanie wszystkich problemów, teraz kwitło powoli, odzwierciedlając przywróconą harmonię w wiosce. Mieszkańcy z kolei nauczyli się cenić trudności, ponieważ to przez nie stali się bardziej odporni i zdolni. Tenzin obserwował to z pogodą ducha. Jego rola jako duchowego przywódcy uległa zmianie i wiedział, że jego największym wkładem było nauczenie mocy wiedzy, kiedy pomagać, a kiedy pozwalać innym rosnąć samodzielnie. Krąg zależności został przełamany, a wioska rozkwitała z nową siłą. Siedząc pod drzewem, Tenzin obserwował zachód słońca, który tego dnia wydawał się inny. W powietrzu była obecna pokój, ale nie był to spokój kupiony łatwością. Była to pokój zbudowany na przezwyciężeniu i mądrości. Uśmiechnął się, wiedząc, że jego rola została spełniona nie przez zawsze mówienie tak, ale przez zrozumienie znaczenia mówienia nie. I tak wioska prosperowała, nie dzięki magii drzewa, ale dzięki zbiorowej sile każdego z jej mieszkańców. Równowaga wreszcie została przywrócona. Teraz, kiedy odkryłeś prawdziwą moc mówienia nie, pytanie, które pozostaje, brzmi: jak długo jeszcze będziesz przedkładać potrzeby innych nad swoje własne? Podróż do uwolnienia się zaczyna się od prostego aktu odwagi, ale wymaga konsekwencji i samoświadomości. Co tracisz przez strach przed odmową? Czy kontynuując mówienie tak na wszystko, nie poświęcasz swoich własnych szans na rozwój i samopoznanie? Zatrzymaj się i pomyśl, dokąd możesz dojść, jeśli zaczniesz ustalać swoje granice. To jest moment na działanie.
Nie pozwól, by strach lub poczucie winy powstrzymywały cię przed życiem, na które zasługujesz. Zacznij praktykować mówienie nie z mądrością i zobacz, jak krok po kroku kontrola nad twoim życiem wraca w twoje ręce. Na co czekasz, aby przejąć tę moc? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i połącz się z innymi, którzy przechodzą przez ten sam proces. Razem możemy stworzyć sieć wsparcia i inspiracji dla tych, którzy szukają tej transformacji. Zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby kontynuować naukę o tym, jak budować bardziej zrównoważone życie, w którym nie jest narzędziem osobistego wzmocnienia. Wyruszmy razem w tę podróż. Jedno nie na raz.